No i koszt dwadzieścia tysięcy ponad. Plus tamte dwie naprawy pięćdziesiąt tysięcy w plecy. Kupujcie Zetory, wspierajcie Pepików, będą mieli za co piwo pić.
Jest po prostu masakra. Czy jakieś e, awarie oprócz e, tego?
No nie, rewers był wymieniany yy, dwa lata temu. tysiąc pięćset złotych, w tej chwili kosztuje dwa i pół. Co jest przyczyną jest taka malutka kostka, która by kosztowała może ze dwie stówki, no ale trzeba cały, całą kolumnę kierowniczą wymienić, bo przecież w częściach on nie występuje. No i problemem jest teraz półbiegi jeszcze, których nie ma kto, nie ma komu skolibrować oczywiście sprzęgła, bo serwis nie wyrabia.